Cześć, mam na imię Andrzej, witamy na kanale Moto Talks, a dzisiaj najdłużej oczekiwana premiera ostatnich lat, czyli Yamaha Tenere siedemset. Oglądajcie. Słuchajcie, mam fajny dzień. Długo Yamaha kazała nam czekać na ten, na ten moment. Mamy w końcu przed sobą e, motocykl Yamaha Tenere siedemset. E, pojawił się on jako koncept, jako e, taka, jak, taka totalna premiera w dwa tysiące szesnastym roku na targach w Mediolanie i od razu jakby wzbudził duże, duże zainteresowanie. E, czyli mamy tutaj następcę e, Tenery, czyli kontynuację legendy, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Yamasze występuje, zdobywała wiele sukcesów w rajdzie Dakar. Później w dwa tysiące ósmym roku pojawiła się z silnikiem sześćset sześćdziesiąt, no i była kontynuowana jak dość, jako dość udany model, e, można powiedzieć, z lekkich motocykli enduro do dwa tysiące szesnastego roku. W tamtej poprzedniej wersji dużo osób narzekało na zbyt słaby silnik, silnik, który miał czterdzieści dwa konie mechaniczne, więc nie ma się co dziwić. Motocykl miał fajne parametry, natomiast był troszeczkę za słaby. Tutaj mamy przed sobą Tenere siedemset, która jako serce tego motocykla zastosowano silnik C P dwa z M T zero siedem, czyli mamy tutaj dwucylindrową, rzędową siedemset, sześćset osiemdziesiąt dziewięć centymetrów dokładnie. Silnik sprawdzony, niezawodny, ba-, o bardzo fajnej charakterystyce pracy. W tym modelu siedemdziesiąt dwa konie mechaniczne i bardzo, bardzo przyjemna charakterystyka, która właśnie idealnie się nadaje do takiego motocykla, czyli do lekkiego motocykla Enduro Adventure, motocykla, który ma sprawdzać się bardzo fajnie do, powiedzmy, przejazdów asfaltowych, ale również przede, przede wszystkim ma dobrze zachowywać się w terenie. Nie mówimy tutaj o jakby skakaniu na torach motocrossowych, natomiast spokojnie w każdy, nawet troszeczkę cięższy teren ten motocykl spokojnie może wjechać. Jeżeli chodzi o zmiany, porównując do Tracera siedemset, podobnym elementem jest właściwie tylko silnik. Każdy inny, pozostałe rzeczy to jest totalna różnica. Tutaj przede wszystkim rama, rama kratownicowa, rurowa, która daje bardzo dużą sztywność i świetną wagę motocykla. Bardzo, bardzo dobre zawieszenie. Mamy tutaj zawieszenie Kayaba. Jeżeli chodzi o przód, to jest upside down, w pełni regulowany, dobicie, odbicie, napięcie wstępne sprężyny. Jeżeli chodzi o tył, również Kayaba z, regulacja, z pełną regulacją. Dodatkowo zastosowano tutaj zbiorniczek do chłodzenia jakby oleju, który znajduje się w zawieszeniu, po to, żeby przy ciężkiej pracy tego zawieszenia on spokojnie jakby nie grzał się i nadążał nad naszymi parametrami wyścigowymi. Słuchajcie, nie będziemy tutaj za dużo mówić o, o liczbach, o gołych faktach, ponieważ każdy z Was już na YouTubie przejrzał wszystkie filmiki, wszystkie katalogi. Może powiemy o paru szczegółach, które po prostu no, nie, na, nie do końca widać na pierwszy rzut oka. Zaczynając od kół, dwadzieścia jeden cali z przodu, bardzo fajne opony Pirelli Rally S T R.
A dwadzieścia jeden cali pozwala no, mega płynnie przejeżdżać po jakichś dużych nierównościach. Te koła się przetaczają przez wszelkie dziury, więc to bardzo, bardzo ułatwia. Każdy doskonale wie, na czym sprawa polega. Fajna jest konstrukcja przedniego błotnika. Jeżeli chodzi o błotnik, został za-, za-, zamontowany nisko, żeby dawać stabilność podczas szybszej jazdy na asfalcie. Natomiast ma tutaj pewną regulację. Dużo kierowców offroadowych doskonale sobie zdaje sprawę z tego, że tutaj gromadzi się bardzo dużo błota, często się to blokuje i pod tym błotnikiem to po prostu, em, to wszystko jakby się zapycha. Dlatego jest tutaj możliwość uniesienia tego błotnika o osiem milimetrów, co pozwala już zrobić większy prześwit i, e, dzięki temu to, e, to błoto nam się tutaj nie blokuje, e, pod tym błotnikiem. Jeżeli chodzi o koło tylne, to mamy jak w motocyklach, e, enduro, e, osiemnaście cali, oczywiście szprycha, podobnie w serii, e, jest to Pirelli, e, sto pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, jeżeli chodzi o wymiar tego koła, więc naprawdę szelo-, szeroki laczek jak na, e, oponę offroadową. E, jeżeli chodzi o prześwit motocykla, mamy tutaj, mm, dwadzieścia cztery centymetry, więc zupełnie wystarczający prześwit. E, pozwala to nam na pewno, e, fajnie, mm, w, w terenie jakby pokonywać przeszkody. W serii mamy blachę pod silnik, więc, e, jest tutaj duży plus dla Yamahy za, za dodatki akcesoryjne. E, na pewno już każdy słyszał o tej konstrukcji ramy. Tu jest dodatkowe wzmocnienie ramy, które jest elementem wymiennym, jest na śrubach. Jeżeli gdzieś uderzymy w terenie w coś, to się wygnie, nie musimy, e, jakby wymieniać całej ramy, tylko pozwala nam to, e, poszczególne elementy wymieniać. Podnóżki oczywiście składane, to jest nic nowego. E, guma do jazdy, powiedzmy po asfalcie, do jazdy, e, takiej turystycznej. Guma demontowalna, więc, e, ułatwia nam to jazdę na stojąco, jeżeli ktoś używa motocykla w terenie. E, dźwignia zmiany biegów, jak i hamulec składany, więc przy wywrotce nie łamiemy, nie wyginamy, tylko to nam się fajnie, e, wpasowuje. E, wydech. Jeżeli chodzi o katalizator, to umieszczony jest on w tej części, e, centralnie pod motocyklem, więc jakby masa jest, e, jakby, em, ze-, z-, zebrana dookoła silnika, więc bardzo fajnie scentralizowana. Dzięki temu, że wydech nie zawiera katalizatora, no jest tańsza wymiana tego elementu i łatwiej pójść w jakiś wydech sportowy, e, tuningowy powiedzmy. Sam kształt tego wydechu też nawiązuje do, e, motocykli enduro, do motocykli, e, typowo terenowych, więc tutaj fajna linia, e, tego motocykla. Przejdziemy teraz do perspektywy, em, od jakby strony motocykla, pokażemy parę fajnych szczegółów. E, jeżeli chodzi o kanapę, e, kanapa ma możliwość demontażu tej tylnej części. Pod spodem znajdują się, em, podstawowe klucze. Znajduje się mały imbus, który pozwala nam, e, otworzyć kanapę przednią, pod którą znajduje się akumulator oraz, e, bezpieczniki, e, przekaźnik rozrusznika, no i, e, takie elektroniczne elementy. E, jeżeli chodzi o perspektywę przednią, bardzo fajną sprawą jest to, że owiewka jest jakby trzyczęściowa.
Krótka szyba, ale bardzo fajnie chroni przed wiatrem. Ta część jest jakby podzielona na trzy elementy i wszystkie te elementy są przeszklone, czyli podczas jazdy na stojąco mamy bardzo dobrą widoczność, widzimy nawet to, co dzieje się przed przednim kołem, więc poprawia nam to komfort podróżowania. Lampa LEDowa, która posiada cztery soczewki, dwie do jazdy dziennej, dwie jako światła drogowe i jest bardzo prosta regulacja tej lampy, więc możemy sobie w prosty sposób zmieniać jakby wysokość tego świecenia lampy. Fajną rzeczą jest to, że w standardzie jest gniazdo zapalniczki, natomiast Yamaha też zostawiła miejsce na drugie gniazdo zapalniczki. Gdybyśmy potrzebowali więcej urządzeń, nawigacja, telefon, więc możemy sobie dwa gniazda zapalniczki zamontować i korzystać, zasilać dwa urządzenia. Pałąk do zamontowania urządzeń nawigacyjnych już jest jakby w standardzie. Handbary chronią fajnie przed jakby, no wiadomo, nie są to bardzo mocne handbary z pałąkiem aluminiowym, natomiast chronią przed gałęziami, przed piaskiem, przed kamieniami, które gdzieś tam na drodze mogą nam się pojawiać. Fajną rzeczą jest wyświetlacz, który posiada wszystkie niezbędne funkcje, ale nie jest to jakby przesadzona ilość funkcji, w której się gubimy. Fajną rzeczą jest guziczek off-road, który po wciśnięciu powoduje nam wyłączenie A B S-u i wejście w tryb off-road, dzięki czemu możemy pobawić się bardziej w terenie, blokować sobie tylne koło i pobawić się a, troszeczkę mocniej. Pozostałe funkcje no, bardzo uproszczone. Mamy tutaj tryby, no, przebieg całkowity, temperaturę, temperaturę silnika, spalanie średnie, spalanie chwilowe, tryby dzienne, pierwszy, drugi tryb na rezerwie oczywiście. No i jakby z funkcji, które tu są niezbędne, to jest tyle. Bardzo fajna kierownica, która jest tak zwaną kierownicą Fat Bar, czyli jest grubą kierownicą dwadzieścia osiem milimetrów i zwęża się do zewnątrz. To dzięki temu poprawia sztywność kierownicy podczas jazdy. Motocykl, który jest świetnie zestrojony, jeżeli chodzi o, o możliwość jazdy na stojąco. Przy pozycji mamy takie trzy punkty: kierownica, siedzenie, podnóżki. A tutaj na stojąco fajnie się wpasowujemy w linię wąskiego zbiornika, czyli możemy motocykl świetnie trzymać nogami. Zbiornik jest wąski. Tutaj ma być po prostu taki minimalizm i taka prostota konstrukcji i też to ma, to ma widać na tym, i to też widać na tym motocyklu, że to po prostu jest prosta konstrukcja, która ma się nie psuć, ma służyć, ma sprawdzać się w każdych warunkach. I tak też Yamaha chciała, taki też efekt uzyskali. Z fajnych też rozwiązań tutaj mamy uchwyt jakby z tyłu, w tylnej części, on jest jakby z dwóch stron, dzięki czemu gdzieś tam w terenie narzucanie tylnego koła jest ułatwione, łapiemy sobie za tą tylną część i jakby motocykl ciągniemy, więc bardzo, bardzo dużo aspektów terenowych.
które po prostu w praktyce się nam sprawdzają. Dostępny oczywiście pakiet akcesoriów, możemy wybrać pakiet turystyczny, pakiet sportowy, Akrapowicz, dodatkowe gmole, ochronę, rury ochronne wszelakie, a więc już, już wszystko jest dostępne. Szkoda niestety, że motocykl jeszcze nie jest tak w stu procentach dostępny, że na razie dalej trwa system internetowej rezerwacji. Na motocykl taki musimy jeszcze troszeczkę poczekać. Natomiast myślimy, że warto. Świetna maszyna, pięknie wygląda, budzi fajne emocje dla osób, które szukają motocykla uniwersalnego z lekkim nastawieniem na jazdę w terenie. Z takich szczegółów chyba to wszystko, co chcieliśmy Wam na temat tego motocykla powiedzieć. Na pewno pojawi się jeszcze mnóstwo materiałów, bo to jest temat niewyczerpany. Miejmy nadzieję, że niedługo pojawi się jakaś relacja też z jazdy w różnych warunkach, w różnym terenie. Także jeżeli macie chrapkę na ten motocykl, to no, zamawiajcie go jakby w systemie rezerwacji internetowej, no i oczekujcie na swoją wymarzoną sztukę, bo naprawdę warto. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Hej!